Dzień dobry. Jest dzisiaj... Co dzisiaj jest? Sobota? He?
Dobra.
Sobota. I to jest ostatni nasz e, poranek na BaliSafari.
So many things to tell her, but how to make her see the truth about my past? Impossible. She'd turn away from me.
He's holding back, he's hiding, but what I can't decide. Why won't he be the king I know he is, the king I see inside?
Pięknie tu było, ale słuchajcie, no nie ma co e, jakby dłużej zostawać, bo widzieliśmy już wszystko, co mogliśmy zobaczyć. E, I umówmy się, taki hotel jest bardzo, e, bardzo, bardzo drogi. Taki hotel, słuchajcie, jest. E, mm, my go kupiliśmy w mega, mega promocji. Ramon liczy, ile zapłaciliśmy za hotel, że chciałam wam powiedzieć ile, ale dziewięć milionów, ale no umówmy się, to nie jest e, polskich złotych. Za noc w takim hotelu zapłaciliśmy około tysiąc czterysta złotych, więc moim zdaniem to jest sporo. E, no ale umówmy się, było warto. Właśnie mm, widzę, że idą słoniki sobie. Ale jeszcze chyba zwierzaki się ledwo co pobudziły. W sumie nie, bo tu się wszystko budzi do, do życia dużo wcześniej, więc w zasadzie nie wiem, jak to jest. Nie chcę was e, skłamać. E, ogólnie powiem wam szczerze, jest drogo, ale moim zdaniem warto. O, właśnie zebra sobie idzie do nas. W ogóle cudownie. E, macie baseny w cenie. W cenie już jest też park. E, jeśli chodzi o park, to kosztuje około czterysta złotych.
I almost
czterysta złotych za dzień. E, w takim, no, pobyt w takim parku, ale wtedy nie macie um, ani basenów, ani... Nie, no baseny, basenów nie macie, macie po prostu, no umówmy się, tam możecie sobie połazić po parku, zobaczyć te wszystkie show. I tu mam, jeśli chodzi o show, to mam na myśli właśnie karmienie kogo? Karmienie yy, lwów, yy, z restauracji można pooglądać, karmienie tygrysów można zobaczyć jakby. E, Nie macie tego też safari w nocy, macie tylko takim busikiem w dzień. I powiem wam szczerze, że to safari w dzień to takie słabe jest, bo jeździcie, umówmy się, te zwierzaki mają bardzo, bardzo duży teren. No i nie zawsze podchodzą do wyznaczonej drogi. Powiedzmy, że za dużo się zobaczyć nie da. Siedzicie w autobusie. No i tak średnio. Nocne safari naprawdę zrobiło na mnie wrażenie, a najbardziej zrobiły lwy i tygrysy. Tygrysy, które wskakiwały na e, nasz, e, na naszą klatkę, bo to my byliśmy w klatce, a nie zwierzaki. I powiem wam szczerze, mogłabym się budzić codziennie z takim widokiem. Naprawdę widok jest przepiękny, zobaczcie. Sobie zebry. No zwierzaki jeszcze są tam przy wodopojach i przy, widzę, gdzie dostają jedzonko, więc jeszcze za dużo ich tutaj nie ma. Tutaj mamy dwie zebry, które podejrzewam, że podeszły, byśmy rzucili im marchewkę, <laughs> bo codziennie je karm- dokarmiamy. Ale się nam marchewki skończyły. E, tutaj macie Juanitko. Połóż się, zrobię ci zdjęcie. Co? Połóż się tutaj.
Als ik als die muggen, nee, die vliegen zien dit, dan gaan we wegrennen.
Kłaki mi wypadają. Matka nie ogarnia. Mam na sobie od dużo lat. Naprawdę już nie pamiętam, kiedy miałam kawałek brzucha odkrytego. Ale myślę, że już mogę.
Oh.
Pewnie na następne wakacje. Ramon? Pewnie na następne... Ramon! Pewnie na następne wakacje. Trzeba krzyknąć do faceta, słuchajcie. Nie słucha się. Wow, jakie słoneczko. Pewnie na następne wakacje będę lepiej wyglądała.
Znowu idziemy gdzieś indziej.
Taki jest plan.
Dzisiaj idziemy znowu gdzieś indziej.
Dzisiaj idziemy do nowego hotelu.
Znowu.
Znowu.
I samo.
Juanito ze swoim tygryskiem idzie teraz. O, motylek.
No.
Ale to są takie gigantyczne te motyle, że jak pierwszy raz widzieliśmy, to nie byliśmy pewni, czy to był motyl.
No.
Zaraz wam pokażę, co mam na sobie. Ramon? Kan je laten zien wat ik aan heb?
Aj, ej, ej.
Tą bluzkę mam chyba z H and M-u i nie chcę was kłamać, ale kupiłam w tamtym roku i jej w ogóle nie nosiłam. E, spodenki z Guessa e, i kupiłam jej...
Good guess. Guess.
E?
Not guess.
Ja von Broekjes.
Oh.
E, spodenki z Guessa i kupiłam je e, dwa miesiące temu i są mega, mega za duże na mnie, ale właśnie jeszcze bardziej mi się podobają. E, torebka Gucci i buciczki Gucci. Juanito, co masz na sobie? Juanito ma z Zary bluzeczkę, spodenki ma z Zary, tygryska i adidasy.
Crickets.
I zobaczcie, co oni jedzą.
Crickets.
Robaki.
Coś.
Maar
O.
Pak die maar vast, jongen. Oké,
Ja, die dan die andere pakt die ook net vast.
Wil je ook proeven?
Nee. Wat is dat?
Ah, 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 ah.
<laughs> Nie.
Dat zijn uh, crickets, uh, krekels.
En dit?
Dit zijn meelwormen.
En dit? Ja.
Eeuw. Deze zijn echt eeuw.
Je hebt het.
Deze ook.
Mm. <laughs> But yeah, what them?
Yeah.
<laughs>
Can you feel the love tonight?
The peace the evening brings, the world for once in perfect harmony with all its living things.
Can you feel the love tonight? The peace the evening brings, the world for once
In perfect harmony with all its living things.
Can you feel the love tonight?
You needn't look too far, stealing through the night's uncertainties. Love is where we are. And if he feels the love tonight in the way I do,
It's enough for this restless wanderer just to be with you.
Ostatni raz pokażę wam, są ogólnie jest pełno takich sklepików. I te misiaczki są przepiękne.
Ale to nie ten smak, bo ja
Wiecie?
Gościu z tyłu chyba się budzi. Nie, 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 tylko, tylko drgnął. Dobra, ja jem śniadanie mistrzów. I mam nasmarowaną buzię filtrami, więc świecak psu jajca. Co tam, chłopaki?
O ja.
Jedziemy meleksikiem.
Ale będziemy iść z tym do parku, tam do parku?
Nie, no do parku nie. Fajnie było?
No.
Ale jeszcze idziemy na dwa show.
No. A potem już pójdziemy.
A potem następny hotel.
No.
Pyszne. Latte. Zimna. <laughs> A Julka się bawi.
Dżółka idzie na krokodyle idziemy.
Nie na plażę? Ja, ja dzisiaj idę na głowę.
Toaleta prezentuje się... Toaleta prezentuje się tak. Hmm. Lustro, spoko. E, I patrzcie, moim zdaniem ja widzę duży efekt. Jeszcze muszę popracować nad tym, żeby mój tyłek był większy. E, I nad brzuchem oczywiście. Ale to da się zrobić, da się zrobić. Joey, pokaż się. Pokaż się. <laughs> Super.
Dan mochten we bijna gijzen.
No.
Wat is dit?
Szukaliśmy wszędzie, we wszystkich sklepach i tak, tego gościa i słuchajcie, ostatnie dwa były.
Ty?
Nigdzie już nie ma. Wszystkie dzieci chcą białego tygrysa, no bo to są takie unikalne zwierzęta. Nie wiem, czy tak się mówi.
Ale ja mam prawdziwe.
Po prostu specjalne. A Juanito jest jeszcze lwem.
Ja mam ten. Wacht.
Safari, możesz?
Hier is niet zo.
Nie, bye bye Safari. Tutaj w tym e, były schowane nasze bagaże. Mamy trzy duże walizki, dwie małe, plecaki, torbę. Brawo my. O, przyjechał innym autem.
Papa BaliSafari.
Ik dan? Dubbel.
Dobra, zobaczcie, co oni mają tutaj na jakie te konstrukcje przy skuterze.
All scooter.
Nie.
Wacht eens. Keren? Ik doe hier.
Ekstra konstrukcja.
Abi?
Mm, alam cool cool.
Hoe lang zijn wij? Hoe lang zijn wij?
No.
Ale długo.
Z... No, daj swoje tygryski.
Where is parking park?
Ja jedną podtrzymam.
Jednego będziesz trzymał? Dobra.
Tego dużego.
O, zobacz, jak moja walizka się pięknie prezentuje.
What?
O. Tu jest nasze łóżko i łóżko Juanitko. Możesz sobie wybrać.
Nie. No bo to są dla mnie dwie.
No.
Dzisiaj. Dzisiaj są...
Możesz sobie wybrać łóżko nawet.
Ja, ja chcę, ja chcę jutro tym, a dzisiaj tym.
Dobrze. Widoku za pięknego to my nie mamy. Ale lokalizacja jest fajna.
Wow. No.
Zobaczmy.
Nie, tutaj można...
O, króliczek.
No. Ej, może tutaj wziąć.
I zobaczmy łazienkę. O, spoko. Bad.
Ja mam daleko wij toch andere schoenen.
Spoko.
Dus ga ik uit voelen.
Ja.
Uuu. Twee.
Jest dokładnie pięć minut po tym, jak weszliśmy.
Ostatni mojej chłopacy.
Patrzcie, jak my zostawiamy. Ops. Prawdziwe życie państwa Haagen. Tu moje dziecko się rozebrało, ale co tam, jak możemy już iść na plażę, to idziemy na plażę. Heb je kaart? Wacht, ik moet uh, mijn dingetjes strakker doen. Muszę moje buciki ciaśniej zapiąć. No, czy jak tsunami jest, to uciekamy tutaj. No i spoko. Gitarka. Przynajmniej wiem. Zobaczcie mojego sexy Ramonka.
Hebben ze daar je friet?
Myślałam, że nie będzie chciał w ogóle tych spodenek kupić.
Hebben ze je friet? Mama, hebben ze je friet?
Są kwiatuszki, panterkę. Nie wiem, koteczku.
Want soms ook taki rys.
Fajna miejscowa, tylko trzeba uważać, żeby nie wpaść. Musisz uważać, żebyś nie wpadł tam.
Jak rys, jak jest rys, to nie wiem.
Kommt gut. I specjalnie dla cioci Klaudii.
Co?
Bo ciocia Klaudia przecież uwielbia Hello Kitty, nie? Tylko się urodził syn i trzeba się było przerobić na najęcie. Tutaj dzieci wam Ogólnie teraz dzieci mają wakacje, więc jeżeli oni sprzedają, to nie mam nic e, za złe, ale gdyby w roku szkolnym sprzedawali, my nie kupujemy nigdy nic od e, malutkich dzieci, chociaż mi serce się kroi i chętnie bym kupiła od nich wszystko, co mają, e, bo oni są przeuroczymi dzieciaczkami, ale pamiętajcie, że kupując od tych dzieci, mówicie rodzicom nie szkole. I wiecie, o co mi chodzi, że zamiast posłać dzieci do szkoły, e, zanim pos- zamiast posłać dzie- <laughs> zamiast posłać dzieci, <laughs> nie daj mi powiedzieć, zamiast posłać dzieci do szkoły, wysyłają je na ulicę i sprzedają, bo wiedzą, że turyści po prostu będą od nich kupować, więc pamiętajcie, żeby też tego nie robić. E, o, właśnie przed chwilą w aucie rozmawialiśmy o tym, dlatego to o tym wspomniałam, bo rozmawialiśmy właśnie z Madę o tym, że e, no bardzo właśnie dużo ludzi, szczególnie właśnie w Kucie, takiej turystycznej miejscowości, wykorzystuje swoje dzieci.
We delen.
Eh, wat mijn vriend?
Zobaczcie, to jest normalne menu w McDonaldzie. Jajko, jakiś sosik, e, cebulka smażona i e, kawałek kurczaka. I uwaga, uwaga, tu myślicie na bank, że jest hamburger. Wygląda, nie?
Nu weet ik niet.
Jak hamburger.
Ik heb niks te drinken.
Nou, hier iced tea.
A tu jest ryż.
Oh ja, die lekker.
Zo, frietjes. Ze hebben...
En? Ja? Vind je die mooi?
Ja.
Of... Uh...
Maar die doodskop is ook mooi, hè, deze.
Ja, deze vind ik ook mooi.
Ja, ik wil zeggen.
Echt stoer.
Hé, of ik heb hier zo. Het ijsje?
Lucas, vind je die mooi? Nee. Maar die ijsje zit hier ook op je rug, ja.
Oh.
Ja.
Maar vind je deze mooi?
Nee, dit.
Vind je die mooi?
Zobaczcie, jak ja się świecę. Ale nasmarowałam się aloe verą, żeby opaleniznę normalnie utrzymać, chociaż i tak smaruję się filtrami. I patrzcie na to, hit. Cicho. Tutaj za kurtyną.